Poprzednio wrzuciłem wideo, pokazałem, jakie chcę zamontować membrany na dolocie do silnika mojego bolidu Syrena sto pięć L, trzycylindrowego silnika. I chodzi o to, że wiadomo, że zainstalowanie, samo zainstalowanie membran po prostu nic nie da, że konieczne są dodatkowe przeróbki, żeby to wszystko miało sens. To głównie wynika z tego, że w silniku, gdzie rozrząd jest tłokowy, to znaczy czasy dolotu, czasy otwierania wszystkich kanałów są sterowane tłokiem. Chodzi o to, że tam dolot jest, to czas otwarcia dolotu w takim silniku jest sto dwadzieścia stopni. No on jest ograniczony różnymi warunkami, dlatego jest tylko sto dwadzieścia stopni, głównie dlatego, że tam są trzy cylindry. Ale chodzi o to, że przy membranach idealnie by było, gdyby kanał dolotowy był cały czas otwarty i już po prostu membrany się zajmują tym, kiedy, kiedy zamykać się i kiedy, albo kiedy otwierać i właściwie kiedy wpuszczać mieszankę do cylindra, a kiedy, kiedy zamykać i nie pozwalać, żeby się cofała do gaźnika, tylko żeby przez kanały płuczące szła do komory spalania. No w każdym razie, żeby uzyskać to, żeby ten czas dolotu był, powiedzmy te teoretyczne trzysta sześćdziesiąt stopni, trzeba wyciąć, trzeba zmodyfikować tłoki. I głównie chodzi o wycięcie otworów, albo zmodyfikowanie płaszcza, albo wycięcie dodatkowych takich otworów w płaszczu tłoka, żeby po prostu ten tłok nie pozostawał, pozostawiał kanał dolotowy cały czas otwarty. I pomyślałem sobie, że będzie bardzo dobrze, ponieważ takie wycięcie, takie wycięcie na pewno zmieni wytrzymałość tłoka, szczerze mówiąc go osłabi sporo. Pomyślałem sobie, że dobrze będzie to sprawdzić teoretycznie, jak bardzo taki, taki tłok ucierpi, jak, jak dużo będzie osłabiony i żeby było dobrze zrobić model, model takiego tłoka i teoretycznie porównać jeden z drugim. No w każdym razie tutaj teraz pokażę, tak właściwie wygląda fabryczny, fabryczny tłok syrenki, tak się przedstawia. To jest dość już starożytne, starożytne rozwiązanie. Tutaj właśnie mam, mam ten sam tłok już jako model. To jest, tak jak mówiłem, bardzo, bardzo stare rozwiązanie. On ma, on ma już dwa wycięte, dwa okna, dwa okna w płaszczu. Teraz praktycznie wszystkie te dwusuwy, no jeszcze jak były budowane, to już nie miały żadnych, żadnych okien, żadnych okien w płaszczu. To jeszcze są, to jest przecież stare rozwiązanie sprzed wojny firmy D K W, potem ściągnięte przez Wartburga, a potem ściągnięte w Bielsku Białej przez Polską Wytwórnię Silników. No więc tu są już wycięte te okna w płaszczu. Tu jest jedno okno prostokątne. Tutaj drugie okno jest, ponieważ jest bliżej sworznia, to, to musiało mieć tak zmodyfikowany ten róg, żeby się w ogóle zmieściło. No w każdym razie widać od razu, że to jest niesymetryczne. Jedno okno jest dalej od sworznia, drugie bliżej. Tak wygląda, to jest strona ssąca tego tłoka. Tutaj na dole ma już fabrycznie takie małe wycięcie.
I no i cóż, tu jeszcze można spojrzeć tylko, jak taki tłok wygląda od środka, czyli od dołu. On tu jest jeszcze tak wykonany, że ma, że ma tutaj taką krawędź wzmocnioną, taką pogrubioną krawędź. To w, w tym celu, żeby, żeby ten płaszcz, płaszcz tłoka był mocniejszy. No i cóż, tak wygląda, tak wygląda tłok fabryczny. A teraz powiedzmy, jak mu, jak mu wytnę okna, to będzie wyglądał tak. O, to są te dwa dodatkowe okna, które zamierzam wyciąć. I tu jeszcze będzie takie podcięcie na samym dole płaszcza. Szczerze mówiąc, to podcięcie jest głównie dlatego, że ono musi takie zostać, bo już je zrobiłem wcześniej z innych powodów, więc to już musi być. I dodatkowo teraz wytnę właśnie takie dwa otwory. To wycięcie na dole jest y, praktycznie szerokości, ma taką samą szerokość jak okno dolotowe do cylindra. To i te dwa nowe okna te będą miały łącznie szerokość też praktycznie taką samą jak ten kanał dolotowy do cylindra. Zamiast wycinać jedno wielkie okno, to po prostu wytnę dwa mniejsze i tu pozostawię jeszcze ten, ten taki mostek po środku. To wszystko w tym celu, żeby nie osłabiać tego tłoka. I tak i tak będzie bardzo, tak i tak będzie bardzo osłabiony. Stąd właśnie ten cały pomysł, żeby, żeby zbudować te dwa modele, ten model fabryczny i model potem po wycięciu z wyciętymi oknami i po prostu poddać, poddać taki tłok tym siłom, szczególnie ciśnieniu, które panuje w cylindrze, jak dajemy ogień na tłoki, to po prostu popatrzeć, jak się zmieni ten tłok, to znaczy na ile, na ile on będzie słabszy od fabrycznego. No w każdym razie widać, że to takie okna sporo zmieniają, bo dodatkowo już właśnie do tego istniejącego płuczącego dochodzą te dwa okna i plus jeszcze to wycięcie na dole, więc jedna strona tłoka będzie praktycznie jak sito, tam już niewiele tego materiału zostanie. Druga strona, ta fabryczna, znaczy bez zmian, będzie bez zmian, tylko będzie to jedno prostokątne, prostokątne okno. Teraz zobaczmy, co się będzie działo z takim tłokiem, jak będzie pracował w cylindrze, jak dostanie ciśnienie na denko. Zobaczymy, jak, jak wyglądają naprężenia w takim tłoku. O, tak, tak będzie wyglądać tłok, jak go poddamy ciśnieniu. I tu w sumie widać ten niebieski kolor, to jest to wszystko niskie naprężenie, to znaczy, że jest bezpiecznie. Tu, gdzie jest taki zielony kolor, to znaczy, że już jest wyżej, znaczy naprężenia są wyższe i tam już pracuje. I tu właśnie przy sworzniach widać, przy obydwu sworzniach jest, jest tak zielono. I również w rogach, w rogach okien już się pojawiają spore naprężenia.
A szczególnie też w tym oknie, w tym, w tym w takim dziwnym kształcie, a już zupełnie tu, gdzie jest czerwono, to znaczy, że tam już są spore naprężenia i to jest właśnie ciekawe, że już w tym fabrycznym tłoku w rogach, w rogach tego okna już, już się pojawiają naprężenia. No ale nic, to jest tak, jak wygląda ten tłok. A teraz spójrzmy sobie na ten tłok, jak on, bo dużo ciekawszy jest w sumie, o, to jest to, jak on wygląda, to znaczy tak ten tłok wygląda normalnie, a teraz co się z nim dzieje, to znaczy jak on się, jak on się odkształca ten tłok. I to tutaj widać w ten sposób. Tu z lewej strony to on się opiera, z lewej strony jest prosto, opiera się o cylinder, więc tutaj są, po prostu dolega do cylindra, więc jest wszystko w prostej linii. A ciekawe jest tutaj, co się dzieje z tym jego rogiem tego tłoka po przeciwnej stronie, po stronie wydechowej. On się po prostu aż tak ugina. Tu, gdzie jest to czerwone, to znaczy, że tam są duże ugięcia. I teraz tak, żeby, żeby tutaj nikt nie był zmylony. Tłok ma siedemdziesiąt milimetrów średnicy. Tu widać, jak bardzo dużo się ugina. Oczywiście w rzeczywistości to nie jest tak, bo tu powiedzmy widać, że aż się centymetr ugina. W rzeczywistości to nie jest tak, to jest specjalnie tak pokazane, żeby po prostu było widać, gdzie on się ugina. A tak naprawdę to się odczytuje to ugięcie i to wychodzi, że to jest około pięć setnych milimetra. On się ugina tak naprawdę około pięć setnych milimetra. Ciekawe jest jeszcze, jak się na niego spojrzy od, powiedzmy, od frontu, no to od tej strony wydechowej. O, widać na górze, na górze, no tu gdzie jest denko, tu jest w sumie dużo materiału, tu gdzie jest niebieskie, to się specjalnie nie odkształca. Chociaż tu widać, że pomiędzy sworzniami a denkiem tak jakby trochę grubiał. No ale to normalne, to są wszystko malutkie wartości. Za to tutaj co się dzieje z tym płaszczem na dole. Po prostu ten płaszcz tak się, tak się rozchodzi na dole. Ale też to nie jest tylko jest tak, tak, żeby było widać w rzeczywistości, jak się przeczyta, to, to jest około trzech setnych milimetra ten płaszcz się rozszerza. Po każdej stronie trzy setne, to znaczy tak jakby sześć setnych na średnicy. No w każdym razie tak widać, co się dzieje z tym fabrycznym tłokiem, jak on się, jak on się odkształca w tym, w tym cylindrze, jak dostaje, jak dostaje ogień na denko, żeby trochę się pomęczył. Tu jeszcze można dla zabawy spojrzeć, jak to wszystko wygląda, jak się zrobi animację. O, on sobie tak, może ja go trochę zwolnię, żeby było widać. O, powiedzmy, on robi takie rzeczy.
Przy każdym suwie pracy robi takie ugięcie o te pięć setnych milimetra. Tutaj jak znowu spojrzymy z lewej, to przy każdym suwie pracy robi takie coś. Góra się trochę tak spłaszcza, taka się robi beczkowata, a dół się rozchodzi. Tu jeszcze dla zabawy puszczę szybciej, żeby było widać. O, trochę, <laughs> trochę jest szybciej, trochę szybciej to wszystko robi. A i to jeszcze to wcale nie jest tak szybko, jak, jak naprawdę to się dzieje w cylindrze, bo powiedzmy w cylindrze to jest około pięćdziesiąt, no zależy od obrotów oczywiście, ale trzydzieści, sześćdziesiąt, może osiemdziesiąt razy na sekundę, więc z pewnością nawet tego w ogóle by nie było widać, jakby się popatrzyło na taki tłok. Tak się zachowuje tłok w cylindrze. Fabryczny tłok bez, bez okien. A tak będzie wyglądać sytuacja w tym tłoku z wyciętymi, wyciętymi dodatkowymi oknami z przodu. No to są naprężenia, czyli tu widać, jak, tak jak poprzednio, naprężenia były przy, przy sworzniach i w rogach tych, tych fabrycznych okien, no ale teraz bez wątpienia też są spore naprężenia przy, tu gdzie jest ten zielony kolor, to są duże naprężenia przy tych nowych oknach, przy tych dwóch nowych okienkach i przy wycięciu. Także tak wygląda ta sprawa. No ale powiedzmy, że jest jeszcze w miarę bezpiecznie, tłok nie rozleci się. Tłok nie rozleci się, ale jak spojrzymy na to, jak on będzie wyglądał, jak on się będzie wyginał, to się robi sporo gorzej. Sytuacja się robi, się robi gorsza, bo wygląda tak, że jak spojrzymy z boku, to tym razem ten prawy dolny róg się uginać będzie prawie osiem setek. Poprzednio było pięć setnych, tym razem będzie prawie osiem setnych milimetra, więc jest duża różnica. Tu widać też po lewo, że no, taki brzuch się porabia, ale on, no to się będzie opierać o cylinder, więc się w rzeczywistości takie coś nie pojawi. No ale to widać też, że się odkształcają, odkształca się ten front. No i teraz jeśli spojrzymy sobie o, od przodu, czyli od strony ssącej, to widać też, że się dół płaszcza będzie się rozchodził na boki i tym razem to będzie powiedzmy około pięciu setnych po każdej stronie, czyli aż jedną dziesiątą milimetra razem. Poprzednio to były tylko trzy setne na stronę, no więc różnice są spore. Różnice są spore, tłok się spłaszcza od góry, no ale chyba jest gorsze to, co się z nim dzieje na dole. Po prostu ten płaszcz się będzie odkształcał. Tu jeszcze jak spojrzymy od spodu, no tu jest denko, to jest okrągłe, tam jest dużo materiału, to się nic nie dzieje.
Coś takiego będzie, będzie się robił taki owalny, jak spojrzymy od dołu. Jest, to znaczy tu jeszcze raz na lewo on się będzie opierał o stronę, e, o stronę ssącą. No ale tak się będzie spłaszczał. Od tyłu się będzie, że tak powiem, spłaszczał, a na boki, czyli wzdłuż, yy, wzdłuż sworznia będzie, będzie się robił taki elipsowaty. No cóż, tak wygląda tłok, czyli to trochę słabo wygląda, można powiedzieć, przynajmniej teoretycznie. Teraz puścimy go w ruch, zobaczymy, jak się będzie zachowywał. O, tak będzie sobie, tak będzie się zachowywał tłok i to będzie robił powiedzmy pięćdziesiąt razy na sekundę, osiemdziesiąt razy na sekundę, zależy jak, jak szybko kręcimy silnik. O, takie rzeczy będzie sobie robił tłok. No, no cóż, ciekawe, czy wytrzyma, czy nie. Najwyżej jak się tłoki rozlecą, to mała strata, po prostu wyjmę je i włożę nowy komplet z innymi oknami, trochę mniejszymi oknami i może trochę inaczej zmodyfikowane tłoki, żeby, żeby nie były takie słabe. Z takim powycinanym tłokiem jest jeszcze taka sytuacja, że ta strona tłoka, gdzie są te nowe okna powycinane, jest dużo lżejsza od tej przeciwnej strony. To jest około dwadzieścia gramów lżejsze i to powoduje, że środek ciężkości takiego tłoka jest przesunięty. Teraz jest przesunięty tutaj na prawo w stronę tej ciężkiej strony tłoka i to sporo, ponad jeden milimetr, prawie półtora milimetra. No i to powoduje, to będzie powodować, że taki tłok będzie ustawiał się skośnie w cylindrze. Przy każdym skoku tłoka w górę, w dół, on się będzie ustawiał skośnie i to raz skośnie na prawo, raz na lewo. Czyli to oznacza, że będzie uderzał po prostu tutaj tymi rogami, tym gdzie jest, kończy się tłok na górze i tutaj na dole po prostu będzie uderzał o cylinder i to przy każdej zmianie raz, raz po jednej stronie, raz po drugiej. No i bez wątpienia to nie jest zdrowa sytuacja dla takiego tłoka. To też go może uszkodzić. Idealnie by było, żeby z powrotem go wyrównoważyć, taki tłok, by, by było wyci-, dobrze wyciąć mu takie same okna po tej stronie, no po tej przeciwnej stronie, żeby go wyrównoważyć. No ale wtedy to już zupełnie by z tego tłoka niewiele zostało, by było więcej w nim okien, więcej dziur niż, niż aluminium. To już byłby praktycznie jak sito. No ale zobaczymy, jak to będzie, bo jak to będzie naprawdę problem, to, to uderzanie, to przekaszanie się, to będzie po prostu słychać w takim silniku, jak będzie chodził, będzie słychać jak stuka. Ten stukanie, no i będzie można ocenić, czy jest problem, czy nie ma problemu. Ja nie będę tych dodatkowych okien wycinał, przynajmniej na razie. No w każdym razie czas teraz już jest najwyższy, żeby ciąć, ciąć okna w tłokach, montować do silnika i odpalać, testować wszystko.